Siemanko mordeczko, witam Cię na moim kanale. Z tej strony SIECIUNN. Dzisiaj pomogę Ci ustalić idealną objętość na każdą Twoją partię mięśniową na treningu sylwetkowym. Zaczynamy. Na pewno zauważyłeś, że mamy plany treningowe, w których ludzie robią bardzo małą objętość, ale równocześnie bardzo wysoką intensywność. Tak zwane treningi heavy duty. I po drugiej stronie mamy osoby, które robią bardzo dużo serii z zapasem na przykład około 3 powtórzeń. I zauważyłeś, że i te osoby, które robią bardzo ciężko, mają super efekty, i te osoby, które robią bardzo dużo, również mają bardzo dobre efekty. Teraz nie wiesz generalnie, w którą stronę powinieneś iść. Przede wszystkim to, co musisz sobie ustawić w głowie, to to, że objętość jest bardzo mocno zależna od intensywności, od tego, jak jesteś blisko upadku mięśniowego, jak ciężko trenujesz. Im będziesz trenował ciężej, tym realnie będziesz mógł zrobić po prostu mniej objętości. Im lżej trenujesz i masz więcej ruchów w zapasie, tym tej objętości możesz wykonać więcej. To nie jest tak, że te osoby, które robią dużo objętości, się opieprzają. Nie, nie, nie. One po prostu mają troszeczkę większy zapas i dzięki temu są w stanie przyjąć na swój organizm dużo większą objętość niż ty, osoba, która katuje się do upadku mięśniowego. I bardzo teraz tutaj bardzo ważna kwestia. Ten trening i ten trening będzie bardzo dobry. Tutaj jest to zależne od tego, co tak naprawdę lubisz, co sprawia Ci większą frajdę. Generalnie mówiąc, do wyboru, do koloru. Teraz tak, jeżeli chodzi o objętość, to objętość jest tak naprawdę bardzo szeroka, jeżeli chodzi o nasz plan treningowy, o to, ile jesteśmy w stanie przyjąć, ale nie tylko ze względu na to, ile masz ruchów w zapasie i jak ciężko trenujesz, tylko z samego względu na to, ile tak naprawdę Ty jesteś w stanie ogólnie przyjąć objętości, biorąc pod uwagę, że mamy stałą ilość powtórzeń w zapasie. Bo zobacz, jeśli nawet wykonujesz treningi totalnie do upadku, to nie jest to tak, że Ty masz dokładnie sztywną wartość objętości, ilości serii, że ok, mam 0 ruchów w zapasie, to muszę robić dokładnie 7 serii na klatę w ciągu tygodnia. No nie. Możesz robić powiedzmy od 3 do 10 serii. Teraz od czego jest to zależne? Od tego, ile tej objętości przyswajasz, jak twoje ciało reaguje na tą objętość. Teraz, kiedy będziemy wiedzieli, że ta objętość jest idealna? W momencie, w którym po wykonanym treningu będziemy czuli jakieś tam domsy, ale to nie będzie nam powodowało, że na kolejnym treningu czujemy się cali obolali i finalnie nasz trening jest na dużo mniej procent niż byśmy mogli zrobić. Jeśli tak się dzieje, to oznacza, że masz objętość już pod korek i więcej objętości nie jesteś w stanie zrobić, bo po prostu z większej objętości się nie zregenerujesz. Też jeżeli chodzi o tą objętość maksymalną, to jeśli taka sytuacja się powtarza regularnie z treningu na trening, to oznacza, że jesteś w tym punkcie maksymalnym i to już jest Twój maks i powinieneś aktualnie z tej objętości zejść, bo jeżeli z niej nie zejdziesz, to gwarantuję Ci, że Twoje wyniki na siłowni gwałtownie spadną, bo po prostu dojdziesz do punktu krytycznego i nagle przestaniesz się regenerować i Twoje wyniki po prostu polecą łeb na szyję. Z drugiej strony mamy treningi, gdzie zrobisz ten trening i Ty w ogóle nie czujesz swoich mięśni. Nie czujesz się w ogóle obolały. W takim przypadku oznacza to, że robisz objętość minimalną, która daje Ci efekty. Tutaj oczywiście ta objętość minimalna będzie tylko wtedy, kiedy po treningu, mimo wszystko, bez tych wszystkich przeciążeń potreningowych, tych obolałości mięśniowych, będziesz mógł progresować regularnie. Czyli powiedzmy, po treningu kończę ten trening, nie czuję się w ogóle obolały, ale na kolejnym treningu jestem w stanie podnieść więcej. To jest sytuacja, w której jednak masz tą objętość minimalną. No i oczywiście to oczywiście też później masz objętość optymalną, czyli taką, która po prostu idealnie się sprawdza. To już mówiłem o tym wcześniej, czyli masz te lekkie domsy, ale na kolejnym treningu one już znikają i jest wszystko w porządku i możesz tak sobie trenować bardzo, bardzo długo.
I tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten dobór objętości. I to będzie działało w przypadku, kiedy trenujesz do upadku, kiedy masz mniejszy zapas oraz większy zapas. To jest takie spektrum, że tak powiem, które dotyczy bezpośrednio danej ilości ruchów w zapasie i danej objętości, którą możesz przyjąć na danym treningu. Jeżeli zaczniesz robić mniej serii, znaczy mniej serii, zaczniesz robić więcej bądź mniej powtórzeń w zapasie, to wtedy ta objętość się gwałtownie zmieni i w przypadku, kiedy będziesz już robił mniej ruchów w zapasie, no to wtedy ta objętość będzie malała. Jeśli będziesz robił więcej ruchów w zapasie, no to ta objętość analogicznie będzie się po prostu zwiększała. Ok, a teraz jak znaleźć tą idealną objętość? Powiedzmy, że dopiero zaczynam i nie czuję po treningach zbytnio jakiejś tam obolałości i chcę znaleźć tą taką objętość idealną, bo nie chcę robić swoich treningów na minimum, a staram się jednak trenować ciężko, ale no nie czuję tych zakwasów po treningu. Przede wszystkim, stary, treningi nie opierają się na odczuwaniu zakwasów, tak? To, że czujesz zakwasy po treningu, jak już wiesz, jest oznaką bardziej tego, że zrobiłeś tą objętość troszeczkę wyższą, ale to nie znaczy, że ten trening był po prostu idealny, bo mogło też być tak, że po prostu zrobiłeś dużo powtórzeń i dlatego też czujesz jakieś obolałości bezpośrednio po treningu i na drugi dzień, bo po prostu zakwasiłeś bardzo mocno swój organizm, więc generalnie te zakwasy też nie są jakimś takim idealnym wyznacznikiem. Oczywiście, jeżeli ta tendencja się powtarza, to wtedy jest to pewien wyznacznik. Jednorazowe takie sytuacje po prostu mogą wynikać z tego, że akurat na tym treningu zrobiłeś troszeczkę więcej powtórzeń, bardziej się spompowałeś, dlatego potem czujesz te właśnie bolałości mięśniowe. Ale przejdźmy teraz do meritum tego ustalenia objętości. Powinieneś sobie dokładać pomalutku serii, powolutku. Przyjmijmy, że zaczynasz od 3 serii na partię. Robisz sobie na tych 3 seriach, widzisz, że ładnie, fajnie progresujesz, dokładasz sobie powiedzmy co tydzień po 5 kg. Zauważyłeś po czasie, że no przestałeś już tyle dokładać, ale dokładasz nadal. Tylko że dokładasz teraz powiedzmy 2,5 kg co trening. Zwiększ sobie tą objętość tych serii o 2, czyli nie rób 3 serii na partię na treningu, tylko rób sobie na przykład 5 serii na treningu. I to w zupełności Ci wystarczy, tak? I Cykl się powtarza, tak? Znowu przestajesz tak relatywnie bardzo mocno progresować, dokładasz sobie znowu powiedzmy te dwie serie na treningu, to Ci daje skalę tygodnia plus 4, czyli na treningu kolejnym będziesz robił już nie 5 serii, tylko robisz sobie 7, czyli finalnie robisz tych serii w trakcie tygodnia powiedzmy 14 albo na przykład 12, zależy, czy masz na każdym treningu tyle samo objętości, czy też nie. No i tutaj powiedzmy po czasie zaczynasz czuć, że no dobra, ale już po tych treningach zaczynam czuć lekkie obolałości mięśniowe. No i teraz tak, jeżeli to się regularnie Ci powtarza, to oznacza, że doszedłeś do optymalnej objętości. I tutaj osobiście ja bym nie dokładał więcej. No chyba że nagle Twoje ciężary już całkowicie przestaną iść do przodu. Oczywiście tutaj też od razu bym nie ładował tej objętości. Od razu nie, tylko bym sobie dołożył ewentualnie jedzenia i zobaczył, czy na pewno idealnie się wysypiam, czy mam odpowiednie warunki, jeżeli chodzi o sen. Jeżeli mam i jest wszystko u mnie dobrze z Michał, to wtedy bym osobiście sobie dołożył tej objętości, ale też wtedy powiedzmy już nie 4 serie w skali tygodnia, tylko maksymalnie 2, czyli po jednej seryjce na partię na treningu. I bym tak sobie to pomalutku sprawdzał. Też na pewno po czasie treningów dojdziesz do sytuacji, no, gdzie już nie będziesz w stanie dołożyć objętości, no bo dołożenie objętości będzie się po prostu równało z tym, że ciągniesz po prostu tą ilość i generalnie nie będziesz już się mógł regenerować. Jak się to objawia? Wtedy, kiedy po prostu mam trening, czuję po nim obolałości, robię kolejny trening, czuję przy nim obolałości i po nim czuję jeszcze większe i powiedzmy tak tydzień chodzę na siłownię i cały czas czuję się taki obolały. To już jest taki idealny sygnał, że dobra, okej, stary, to już jest objętość maksymalna, z której już tak naprawdę się nie regenerujesz, więc to jest sygnał na to, żebyś po prostu zrobił sobie deload, lekko odpoczął i wyhamował z tym wszystkim, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą objętość i całe te szukanie tej idealnej objętości. Generalnie nie ma czegoś takiego jak taka totalnie idealna ilość objętości, że Ci powiem, dobra, sobie mordeczko, rób powiedzmy teraz 8 serii na partię. No nie, bo to jest bardzo zależne od Twojego generalnie aktualnego stylu życia. Na objętość ma naprawdę bardzo dużo rzeczy wpływ ogólnie na trening, na Twój performance treningowy ma bardzo dużo rzeczy wpływ, więc ogólnie staraj się dbać o swój sen, o regenerację, o to, żebyś jadł odpowiednią ilość kalorii i wtedy, uwierz mi stary, będziesz rósł, bo zauważ, że tutaj miałeś objętość od 3 o 3 serii na treningu, czyli od 6 serii łącznie w ciągu tygodnia i doszedłeś nawet do tych powiedzmy 18 serii. Zobacz, że i na 6 miałeś efekty, i na 14, i na 18 już miałeś te takie efekty pod korek. Ale gdybyś powiedzmy zaczął trenować lekko lżej, powiedzmy dałbyś sobie zamiast jednego ruchu w zapasie, dwa ruchy w zapasie, to prawdopodobnie tu już miałbyś objętość taką fajną, z której byłbyś w stanie się jeszcze dobrze regenerować. Więc zobacz, że ta objętość jest bardzo mocno elastyczna i tutaj warto jest sobie eksperymentować i kombinować w treningu, ale oczywiście patrzeć też realnie, jak to wszystko się układa w Twoim przypadku, bo tutaj trening nie jest takim oczywistym, tak powiem, zagadnieniem. Tutaj na niego ma bardzo dużo rzeczy wpływ, ale to już doskonale wiesz, mordeczko. To by było tyle. Widzimy się w kolejnym wideo. Na razie trzymaj się cieplutko, łapa siedzi, forma też. Narka.